No, zobaczmy, co tutaj mamy.
To artefakt, którego szukały gobliny.
Niezwykłe. Przypomina mi to... No nic w sumie. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Jest tak, jak podejrzewałem. We wszystko są zaangażowane wyższe gobliny.
Mogłeś nam powiedzieć.
Jestem pewien, że mówiłem. Rozumiem, że świetnie się bawicie z Ewą, ale trzeba wziąć to na poważnie.
Ja podchodzę do tego poważnie.
Ciężko będzie namierzyć gobliny. Marius po zwycięskiej wojnie zniszczył wszystkie ich miasta. Zostały z nich ruiny.
Wiecie co? Ta mapa, którą znalazłem w laboratorium Jurika. Coś tam jest zaznaczone.
Myślisz, że to centrum kontroli?
Tak może się wydawać, ale byłem tam kiedyś i niczego tam nie ma. Nawet żadnych ruin.
Warto się rozejrzeć.
Zdecydowanie.
A ten...
Ten artefakt.
Właśnie. Gobliny muszą coś wiedzieć o tym przedmiocie. Z moją wiedzą o reliktach...
Doktorze, doceniam twoje zainteresowanie, ale trzeba go chronić. Nasza wioska jest przed...
Wybacz, Ksanderze, ale znacznie więcej się o nim dowiem w swoim laboratorium.
Wiesz co? Chyba jednak zatrzymam to na trochę.
Laboratorium?
Idziemy?
Ten artefakt może mieć znaczenie kulturowe.
Pewnie.
Nie rozłożysz go na części.
Nauka to nie rozkład wszystkiego na części.
A więc, Lukas, musisz podejść do tego miejsca poważnie.
Uwierzysz, że tak powiedział? Co niby według doktora cały czas robiliśmy?
Pewnie się przeze mnie rozpraszaliście. Czemu nie dasz artefaktu Ksanderowi?
Później się tym zajmę.
Jest tak, jak mówiłem, całe mnóstwo niczego.
Skoro jesteśmy, rozejrzyjmy się.
Jeśli centrum jest tutaj, znajdzie się. Jazda. Ech.